Choroba COVID-19 jest w dalszym ciągu dla nas nową chorobą. Po jej przebyciu bardzo często do zdrowia z powrotem dochodzimy przez wiele miesięcy. Program 8 tygodni do zdrowia po COVID, organizowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia, ma na celu pomóc Wam w tym, abyście szybciej wrócili do kondycji sprzed choroby. Styl życia ma ogromne znaczenie dla Waszego zdrowia, dlatego właśnie poprzez modyfikację stylu życia chcemy Wam pokazać, że ten powrót może być nawet przyjemny. A jeżeli nie chorowaliście na COVID, to to też może być program dla Was, dlatego, bo my w tym programie zwracamy ogromną uwagę na Wasz dobrostan, na poprawę funkcji poznawczych, czyli poprawę pamięci, zmniejszenie poziomu lęku, zmniejszenie objawów depresji, ale również na poprawę na przykład techniki oddychania. Oddech jest ważny dla każdego z nas, niezależnie od tego, czy był chory na COVID, czy nie. W trakcie programu tym razem przybliżymy Wam również zasady zdrowego żywienia. Powiemy, w jak prosty, szybki sposób przygotować urozmaicone posiłki, które jednocześnie będą poprawiały na przykład naszą pamięć, czy poprawiały jakość snu. W programie 8 tygodni do zdrowia po COVID zajmie się Wami cały zespół ekspertów. Lekarz, który zadba o Wasze bezpieczeństwo, trenerzy, którzy poprowadzą z Wami treningi, fizjoterapeuci, którzy powiedzą Wam, jak prawidłowo wykonywać ćwiczenia i psycholożki, które powiedzą Wam, jak sobie radzić z wyzwaniami naszego codziennego życia. Nowością w tym projekcie będzie psycholog, która poprowadzi dla nas relaksację, czyli przybliży nam bycie bliżej siebie, odpoczynek i relaks. Każdy z Was ma ogromny wpływ na swoje zdrowie. Ja jako lekarz chcę Wam tylko pomóc, dostarczając Wam wiedzy na temat tego, jak zmniejszyć ryzyko zachorowania na przykład na COVID czy inne choroby przewlekłe, jak sobie radzić w trakcie choroby i co zrobić, aby nie mieć powikłań po chorobie i szybciej wracać do zdrowia. W projekcie zaproponujemy Wam określoną ilość minut aktywności fizycznej na dany tydzień treningowy, ale nie chciałabym, abyście tym razem byli bardzo tym przejęci. Głównym celem naszym jest sprawienie, żebyście poczuli radość i przyjemność z treningu. Jeżeli nie możecie zrobić całego zaplanowanego treningu, nie szkodzi. Zróbcie tyle, żebyście się wy dobrze z tym czuli.
Intensywność treningów nie będzie duża, dlatego też jeżeli macie jakieś choroby przewlekłe, nie musicie koniecznie przed podjęciem tej aktywności iść do lekarza. Ale jeżeli chcielibyście poczuć się bezpiecznie, to to zróbcie. Projekt 8 tygodni do zdrowia jest kontynuacją poprzedniego projektu 8 tygodni do zdrowia, jednak możecie zacząć od tego projektu, który teraz Wam przekazujemy. Jego intensywność jest dużo mniejsza, więc łatwiej będzie pewnie, jeżeli do tej pory nie robiliście żadnej aktywności fizycznej, zacząć właśnie od tego projektu.
Dzięki naszemu programowi poczujecie się przede wszystkim bezpiecznie. Pomimo chwilowej niedyspozycji, złemu samopoczuciu, które możecie teraz odczuwać, bezpieczna i zaplanowana aktywność fizyczna pomoże Wam poczuć się lepiej. W każdym momencie możesz skorzystać z różnych elementów programu. Jeżeli czujesz zmęczenie i potrzebujesz relaksacji, nasz psycholog świetnie Ci w tym pomoże. Jeżeli chcesz zdobyć więcej informacji medycznych, poczuć się bezpiecznie, poczuć, że właśnie ten rodzaj treningu jest dla Ciebie, nasza lekarka jest do Twojej pełnej dyspozycji. Zdrowy, zbilansowany posiłek znajdziesz taki w naszym programie. Nasza dietetyczka przygotowała dla Ciebie proste potrawy, które na pewno wykonasz sam w domu. Jeśli nigdy wcześniej nie podejmowaliście aktywności fizycznej, nie wiecie, jak prawidłowo ustawić swoje ciało, nasza fizjoterapeutka i nasz fizjoterapeuta pokażą Ci, jak to zrobić bezpiecznie. To nie może być wymówka. Ten program jest dla Ciebie. W programie Małymi Krokami przeprowadzimy Cię do coraz bardziej intensywnych ćwiczeń. Nie obawiaj się. Będziemy razem z Tobą. Będziesz kontrolował i obserwował swoje ciało. To Ty decydujesz, w którym momencie się zatrzymać. Twoje ciało wie najlepiej. Każdy trening składa się z rozgrzewki, części głównej, rozciągania, relaksacji. Najważniejszym elementem naszego projektu jest prostota. Wszystkie ruchy będą naturalne, takie jakie znacie, takie jakie wykonujecie każdego dnia. My czasami tylko trochę podkręcimy intensywność, zaangażujemy Wasze mięśnie do pracy. Dla mnie jako trenera najważniejsze jest Wasze bezpieczeństwo. Moją misją jest zarażanie aktywnością fizyczną i mogę Wam zagwarantować, że w tym programie to znajdziecie, bo najważniejsza jest radość z ruchu. A jeżeli Wy się ruszycie, to my, wszyscy, którzy wzięliśmy udział w tym projekcie, będziemy naprawdę bardzo szczęśliwi i dumni z Was, bo Wasza radość to nasza radość.
Po co zaproszono dietetyka do programu 8 tygodni do zdrowia po COVID-19? Myślę, że dlatego, że przede wszystkim jedzenie jest ogromną przyjemnością, słuchanie o nim i gotowanie również, ale również dlatego, że żywienie sprawia, że nasz organizm funkcjonuje bardzo dobrze i przyspiesza procesy odpornościowe i regeneracyjne naszego organizmu, co jest niezwykle ważne, jeżeli chcemy dobrze funkcjonować i być zdrowi.
Program 8 tygodni do zdrowia po COVID jest przygotowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia i Ministerstwo Zdrowia. Zapraszamy na media społecznościowe Akademia NFZ.